Dzisiaj mamy kolejny mały secik technikowy. Sprawdzimy, czy oprócz tego, że fajnie wygląda i na pierwszy rzut oka ma jakieś fajne funkcjonalności, to czy jest to zakup opłacalny. Jesteście zainteresowani? Oglądajcie dalej. Siemano, tutaj Marcin. Dzisiaj mamy na tapecie zestawik 42163, buldożer do zadań specjalnych, Heavy Duty Bulldozer. A jak widzicie tutaj zestawik taki bardzo technikowo goły, taki klasyczny, takie w sumie lubię zestawy najbardziej, nie przepadam za tymi mocno zabudowanymi panelami. Tutaj widać wszystkie bebechy, składa się głównie z lift armów, jakichś konektorów, także no to jest coś, co ja w technikach lubię najbardziej, taki old school trochę. Mamy też oczywiście pokazane tutaj funkcjonalności, no prosta funkcjonalność, która polega na tym, że możemy podnieść ten spych, tą łyżkę taką przednią. Oczywiście tutaj widać, że można tym buldożerkiem sobie fajnie pojeździć, bo mamy koła zębate, tu one nawet są pokazane w skali 1 do 1. No i mamy te klasyczne, podobnie jak w ostatnio recenzowanym Ratraku, klasyczne gąsienice. Zestawik mały. Mam takie trzy sztuki, jak zresztą widzicie w tle. Teraz może weźmy, otwórzmy, rzućmy okiem, co tam jest w środku i za chwilę będziemy rozkładali te klocki, żeby się im lepiej przyjrzeć. Mamy trzy woreczki i luzem puszczony długi aksel. Nie wiem, to jest dyszka chyba, tak patrząc po długości. Mamy małą instrukcję. Woreczki, tak jak mówię, trzy, z czego jeden to są same elementy gąsienic. Jeden to jest drobiazg. Tutaj wszystkie piny, wszystkie drobne aksle, jakieś konektory. No i główne elementy budulcowe, czyli lift army, kolejny długi. Tak, to musi być dziesiątka, bo ten mi wygląda na ósemkę. Tutaj mamy siódemkę. Takie elementy, w tym też te zębatki i również fajny element do robienia różnych takich właśnie funkcjonalności ruchowych, czyli śruba. Dobra, patrzmy jeszcze na instrukcję. Niewielki format, dzięki temu jest niepognieciona, taka dosyć gruba, a się wydaje, porządny papier, nie ma tutaj lipy. Ładne zdjęcie naszego modelu. Pokazano podobnie tak jak tam funkcjonalnością, że to jest chyba te same zdjęcie, co mamy z tyłu. Tak jest, trochę poszli na łatwiznę, trzeba przyznać. Tu mamy zestawienie klocków. I co? I widzę, że nie mamy pokazanych innych modeli z serii. Trochę dziwne. Trochę dziwne, trochę szkoda. O, patrzcie, mamy tutaj pokazane, jak rozróżniać elementy, bo na niektórych stronach mamy po prostu pokazaną ich długość. No dobrze, nie ma się co więcej nad instrukcją rozwodzić, skoro za dużo ciekawostek w niej nie ma. Ja biorę te wszystkie elementy, rozkładam po kolei. Trochę mnie zmartwiło to, że ten jest tylko jeden. Czy on powinien być tylko jeden? Czy to jest element ten tutaj? Zobaczymy, czy czegoś tam nie brakuje. A ja na razie robię tutaj pauzę i za chwilę omówimy klocki, omówimy wartość tego zestawu i sensowność jego zakupu. Tyle. Ok, tak przedstawia się rozłożony zestawik. Jak widzicie, tych części za dużo nie ma. Dokładnie jest 203 części, z czego 8 to są zapasy, czy dodatki. Różnie liczyć. Mamy trochę fajnych kół zębatych, w tym te cztery, które robią nam za ruch, odpowiadają nam za ruch gąsienic. Ten aksel to jest jednak dziewiątka, nie dziesiątka, plus te pozostałe to są piątki. Mamy też, nie sprawdziłem długości, ale to są chyba siódemki z tego co patrzę, żółte, także całkiem fajny zestawik dłuższych. Mamy jeszcze piątki reddish brown ze stoperem, mamy czwórkę czerwoną, no i mamy klasyczne dwójeczki czerwone. Trochę pinów różnego rodzaju, krótkie pinoaksle, długie piny. Mamy busze, jedne, drugie. Sporo liftarmów. I to mamy te najkrótsze jedyneczki, tutaj czarne akurat, fajny element, bardzo przydatny w różnych budowlach. Mamy trójki, mamy piątki, mamy siódemki, także jest co robić. Mamy też cienkie liftarmy i to żółta piątka i czwóreczki czarne. To są te, które mają również wejścia akslowe. Elki liftarmowe, tutaj te liftarmy takie, nie wiem, skosy, tak można nazwać, ciężko powiedzieć, jak właściwie nazwać najlepiej. I mamy też kilka, co ciekawe, części takich typowo legowych, bo mamy tile, plejciki, te grille i takie tile z możliwością montażu pinów. Także tak to wszystko wygląda. No tutaj konektory. Dużo żółtych, żółtych wcześniej nie miałem, także fajnie, że się wzbogaca sklep.
Podsumowanie finansowe. Zestawik chodzi po 43 zł w cenie katalogowej. Obecnie najtańszej za 27,53, historycznie 22,94, a mi się udało go złapać za 28 ziko od jednego chłopaczka z OLX-a. A także spoko cena. Jak to się przekłada na potencjalny zysk? Obecnie średnia 6-miesięczna to jest 59,46, czyli płacąc 28 mam tutaj spokojnie tą dwukrotność ogarniętą, ale już obecne ceny to jest ponad 74 zł, co jak na elementy bez figurek, które czasami mają jakieś dziwne wahnięcia, no jest to znaczny skok, 15 ziko wzwyż, no to dużo jak na takim małym zestawie, więc no te części gdzieś tam rokują. Części, tak jak mówiłem, jest w sumie 203 w 46 rodzajach, z czego 21 nie mam. Także fajnie, no do sklepu wpada całkiem pokaźny pakiet nowych rodzajów klocków. Jeżeli chodzi o droższe elementy, tutaj za dużo ich nie ma. Ten właśnie slope'owy lift arm jest jednym z nich, jest elementem najdroższym, pewnie dlatego, że jest może jakiś rzadko występujący, bo prawie 2 ziko kosztuje. Pytanie, kto taki element kupi. Nie wiem, rzucę, zobaczę, poczekam. Nie pali się. Z pozostałych droższych części, no to jeszcze tylko warto wymienić tą śrubkę, 80 tam parę groszy i właśnie te cienkie lift army pinoakslowe. Pozostałe elementy to tam i od kilku groszy, a jak za standardowe piny tam kilkanaście, 20, 30, więc robi nam tutaj robotę całkiem spora ilość elementów, a nie jakieś tam pojedyncze klocki. No na pewno robi nam robotę to pudełeczko teraz już z gąsienicami, bo każda jedna gąsienica to 40 groszy, więc pytanie, czy się sprzedadzą. Ja na razie mam już ich tyle, że pewnie nie będę kupował zestawów, które mają właśnie te elementy. Więc podsumowując, jeżeli nie macie gąsienic, a chcielibyście mieć w sklepie, bierzcie ten zestaw jak najbardziej. A jeżeli potrzebujecie gąsienic do buildów, no to to już samo się przez się rozumie. Tak, poza tym trochę fajnych, przydatnych elementów, chociaż brakuje liftarmów czy konektorów takich typowo budowlanych kolorach. Jest tutaj troszeczkę, bo tu mamy trójki jasno-szare, mamy taki przedłużony konektor akslowy jasno-szary, mamy pojedynczy, zwykły konektor czarny akslowy, dwójeczkę, ale brakuje takich kolorów właśnie dark bluish grey, białego, więcej czarnego, więcej jasno-szarego, więc no takie elementy raczej do specyficznych, dedykowanych buildów. Ale budowlanka, jak się bawicie w takie tematy, kolor żółty lubi, więc w sumie spoko.
To na dzisiaj byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Piszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. I widzimy się w następnej recenzji. Na razie.